Wieluń był jednym z 10 miast na trasie mobilnego przystanku Historia Przyszłości. Ta wyjątkowa w swojej formie inicjatywa zachęca do nowoczesnej edukacji historycznej. Okolicznościowy briefing inaugurujący wieluńską odsłonę tego przedsięwzięcia firmowanego przez Instytut Pamięci Narodowej był okazją do specjalnych wystąpień.
Polska potrzebuje wykształconych młodych obywateli, którzy rozumieją procesy historyczne, którzy potrafią czerpać z przeszłości i z tradycji, która tworzy naszą narodową tożsamość, jak najwięcej. Dlatego też Instytut Pamięci Narodowej, wychodząc naprzeciw tym wyzwaniom, musiał stworzyć nowe formy przedstawiania historii. Historii dotyczącej wojny polsko-bolszewickiej, II wojny światowej, czy też polskiego podziemia antykomunistycznego. Bo przecież wy, młodzież, jesteście już innym odbiorcą. Jesteście rodzajem takiego cyfrowego tubylcy, dla którego niemalże już naturalnym środowiskiem staje się przestrzeń multimedialna, przestrzeń wielowymiarowa, przestrzeń internetu. I myślę, że Instytut Pamięci Narodowej ze swoją ofertą będzie mógł wam zaproponować coś nowego, opowiedzieć wam na nowo tę wspaniałą, wielokrotnie trudną historię, współczesną historię najnowszą naszego kraju.
Jesteśmy tutaj też, żeby pokazać przyszłość. 25% młodych ludzi, przedstawicieli tak zwanej generacji Z, nie zauważa już różnicy pomiędzy światem cyfrowym a światem rzeczywistym. Jest to dla nich jedna przestrzeń, która definiuje ich całe jestestwo. Dlatego my jako Instytut Pamięci Narodowej musimy wyjść naprzeciw ich oczekiwaniom i zacząć uczyć historii na nowo. Od 2021 roku kreujemy nowe sposoby edukowania o najnowszej historii Polski poprzez właśnie imersyjne rozwiązania. Dzisiaj tutaj w Wieluniu prezentujemy Państwu szerokie portfolio, które zostało od tych 3 lat przygotowane, czyli tak naprawdę gry komputerowe oraz projekty w wirtualnej rzeczywistości, które w nowoczesny sposób przybliżają historię zarówno wojny polsko-bolszewickiej, jak i II wojny światowej i Solidarności Walczącej.
Po to uczymy się historii, abyśmy z tej historii dobrej wyciągali wnioski pozytywne, co przyniosło naszemu krajowi, naszemu państwu, naszej ojczyźnie pożytki i też żebyśmy z tej historii wyciągali wnioski z tych złych, niechlubnych rzeczy, wydarzeń, które w naszej historii też się zdarzały. Tu akurat Elementem tej wystawy jest wojna polsko-bolszewicka, która, jak wiemy, była wojną wygraną przez bardzo młode państwo. Niespełna dwuletnie państwo postawiło dać odpór i opór nawałnicy bolszewików, a druga wojna światowa, czyli państwo już teoretycznie okrzepłe, dwudziestokilkuletnie, okazało się, że nie była w stanie oprzeć się nawałnicy hitlerowskiej i nawałnicy sowieckiej. I też trzeba mówić o pewnych błędach, które były popełnione przez sanację, zwłaszcza w drugiej połowie lat 30. XX wieku. Dlatego cieszę się bardzo, że ta wystawa, ona w takiej formie multimedialnej, bardzo przystępnej dla młodego pokolenia, które być może z książką tradycyjną nie obcuje tak często jak z tabletem, telefonem, komputerem. I świetnie, że IPN wyszedł z takimi nowymi technologiami do tego, żeby te trudne rzeczy z naszej historii, też chlubne rzeczy z naszej historii pokazywać i żeby też na bazie tej historii budować dumę narodową.
Mobilny przystanek Historia Przyszłości to miejsce zaprojektowane w formie przestrzennej wystawy, w środku której znajdują się stanowiska z komputerami i urządzeniami Virtual Reality. Elektroniczne gry edukacyjne stworzone przez Instytut Pamięci Narodowej nie tylko ukazują historię Polski XX wieku, ale rozwijają również umiejętności strategicznego myślenia, rozwiązywania problemów i współpracy w zespole.
Przeszłość przyszłości, historia przyszłości to jest dokładnie to, co my wszyscy tutaj obecni, pan dyrektor, pan burmistrz, pani dyrektor, pan Artur Osowski, któremu dziękuję za wielokrotne przyjazdy do Wielunia w przeszłości i wspólne wystawy i prelekcje, ofiarujemy młodemu pokoleniu. To, do czego dążymy, to pokazanie w możliwie najbardziej atrakcyjnej formie tego, co jest historią. Historia oczywiście jest przeszłością, ale przyszłością, bez której nie jesteśmy w stanie, tak jak pani dyrektor między innymi powiedziała, zbudować dobrej przyszłości. Musimy pamiętać o naszych korzeniach, o historii. Musimy pamiętać o tej historii bardzo trudnej miasta Wielunia. Mówi się, że Wieluń jest pięknym miastem. Panie burmistrzu, jest pięknym miastem, ale przeglądam setki, tysiące zdjęć przedwojennego miasta Wielunia. I za każdym razem, kiedy patrzę na te fotografie, zdaję sobie z tego sprawę, że to miasto mogło wyglądać jeszcze, jeszcze piękniej. Brakuje nam fary wieluńskiej, synagogi, w końcu szpitala, w którym zginęli pierwsi pacjenci w czasie II wojny światowej. Wieluń więc dojrzał do tej historii nie dlatego, że się wyuczył. Wyuczył się poprzez tragedię. Zwracam uwagę również na to, że w Wieluniu, tak w niewielu miastach, dba się o historię w sposób szczególny, że w Wieluniu nie ma miejsc zniszczonych, miejsc tradycji, pamięci.
Że każda tablica jest uszanowana.
W imieniu pana posła serdecznie dziękuję za zaproszenie. Powiem, że będąc jeszcze uczniem drugiego liceum imienia Janusza Korczaka w Wieluniu, mogłem uczestniczyć w zajęciach w Muzeum Ziemi Wieluńskiej współorganizowanych przez Instytut Pamięci Narodowej. Cieszę się bardzo, że tak nowoczesna forma zawitała do Królewskiego Miasta Wielunia. Miasta, jak już tutaj było wspomniane, bardzo doświadczonego przez historię. Nowe formy, nowe środki nauki o historii, zwłaszcza tej historii z najnowszej naszej ojczyzny, są niezwykle ważne. Używanie multimediów rozpoczęło się na zachodzie Europy już kilka dekad wcześniej. Do nas to również dotarło. Dzięki temu i młodzież, ale także trochę starsze pokolenia będą mogły lepiej przyswoić historię Polski.
Trzydniowa wizyta w naszym mieście mobilnego przystanku Historia Przyszłości była okazją do zapoznania się z tym, co miał do zaprezentowania na tej multimedialnej ekspozycji, w szczególności przez szerokie grono młodzieży z wieluńskich szkół podstawowych, ale też średnich.